Siema, ja tu dzisiaj będę śpiewać.
Poz, poz, pozdro Young White Boys, robię z nimi sos. Kurwo jestem boss, kurwo jestem ktoś, a ty jesteś łoś.
Kurwa, jakie monety, gościu. Ja wracam od babci, wbijam na T S, zakupujemy P S C i czekamy do C C i gramy, elo.
My own wanna be, bitch.
Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej. Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej. Pozdro Young White Boys, robię z nimi sos. Kurwo jestem boss, kurwo jestem ktoś, a ty jesteś łoś. Robię se interes, pod dom podjeżdża Mercedes, ej, kurwa jebać biedę, kupię sobie Gucci Kredens, odbieram pakiet jak FedEx, zamknij mordę, jesteś zjebem, jebać towar, wciągam kredyt, cwelu, twój stary jest kretem. Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej. Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej.
My own wanna be, bitch.